Tak, ja wiem, że miałem nie jeść nic ostrego, że mówiłem, że z tym kończę i w ogóle, że już nie będę się męczył. No ale witam widza, jesteśmy we Władysławowie i tutaj jest taka tortilla, która ma 4 miliony Scoville'a. Okay. I będę właśnie próbował ją zjeść. Tylko problem jest w tym, że przejeżdżaliśmy przed chwilą obok i ja nie widziałem tego miejsca. Według Google'a niby to jest otwarte. Niby do północy dzisiaj, jest 20 zaraz. I już jechałem tutaj w stresie w ogóle z Jastarni. <laughs> I już taki napięty, trochę się boję. Powiedziałem sobie, że jak nie dam rady zjeść tej tortilli, to bez kitu, to już dalej nie ma sensu, bo ostatnio przegrałem z tym currywurstem, co prawda tam było prawie 8 milionów Scoville'a, no tu są 4, ale no...
Tak dynamicznie idziesz, że to wygląda, jakbyś sam się kręcił, bo ledwie cię trzymam tu, ale chciałbym ci dzisiaj pokibicować.
Tam w tej tortilli jest jakiś sos Mad Dog, on ma 4 miliony i na tym to właśnie polega. Oby to było zamknięte, szczerze.
Szuka, proszę Państwa, szuka, ale jest lekko poddenerwowany, ale szuka.
No jesteśmy dokładnie tu. Western Tortilla to się nazywa. To może to jest jakieś stare, a już tego nie ma, czy coś.
Może stare.
No dobra, dziękuję bardzo. No trochę się cieszę, trochę się nie cieszę, bo już się nastawiłem, że to zjem. Nie, no nie ma tego tu.
A mogę są też?
Jasne, no.
Dobra, no niestety albo stety nie znaleźliśmy tego, to miejsce jednak nie istnieje, mimo że widnieje w Google'ach. Trochę zeszło ciśnienie, ale no szkoda, bo myślałem, że będzie fajny film i miałem nadzieję, że mi się uda to zjeść, bo to tylko 4 miliony, znaczy no wiecie jak to jest. Jedziemy w takim razie do Jastarni i będziemy robić wielki test zapiekanek. Mam wrażenie, że tam jest trochę lepiej i z kebabami, a zobaczymy jak będzie właśnie z zapiekankami. Jedliśmy zapiekanki we Władysławowie i w sumie chyba tylko jedna z nich, z tego co pamiętam, była niedobra. Reszta była akceptowalna, były lepsze, gorsze, wiadomo, ale na takiego gniota no to trafiliśmy jednego tak naprawdę. Dzisiaj zrobimy to samo, tylko w Jastarni. Tutaj tych zapiekankowni, zapiekankarni,
Zapiekankarni.
po prostu miejsc, które sprzedają zapiekanki, też tutaj jest parę, więc chciałbym w końcu znaleźć coś takiego, co zepchnie Biłgoraj z pierwszego miejsca. Tu jest taki surf, kurde, camping, nie wiem nawet jak to nazwać, no i jedna z tych budek zajmuje się właśnie zapiekankami. Czy to jest paragon grozy? Kiedy my te zapiekanki żeśmy jedli? 2 dni temu. A ja już się stęskniłem za tą bułką, pieczarkami, serem i keczupem.
Mhm.
Tak szczerze. Zapiekanka kosztuje 16 zł, mała, 30 cm. W Warszawie w Lucy w tej chwili chyba kosztuje 14 już.
14.
Ona ma 30? Chyba ma 30.
Możliwe.
Tak mi się wydaje. No więc tu 16, więc 2 zł więcej za to, że jest sezon, za to, że jest morze, za to, że jest taka piękna pogoda i za to, że ciągle tu pada i za to, że przyjechałem na jedyny tygodniowy urlop w moim roku pracy ciężkiej. No to jak 2 złote to nie jest jakaś przesada. Sam ketchup biorę wszędzie. Dzisiaj i dopilnuję, żeby nie dawali majonezu, dobra?
Dobra, a pójdziemy później do salonu gier?
Pójdź zjemy.
O tu?
A co byś chciała pograć?
Nie wiem.
Kolejna podkrętka dla widza. Ładny, co? Dobra, wyłącz na chwilę. Samemu się polewał was?
No, do wyboru. Jest misja dla ciebie. Chodź, trzeba zdjęć trochę porobić na naszym show.
No tak szczerze ci powiem, że nie wiem, czy w Lucy nie jest większa. Podobna, no podobna, podobna, podobna.
Podobno.
Chcesz z dupeczką?
Może być.
Proszę. Keczupik, faneksik. Bywało gorzej, ale zobacz. Ale pieczareczki fajne, patrz.
Mikruski.
Fajne pieczareczki, fajna bułeczka, ona się już rozpada, aż to czuję. Bardzo fajne są te pieczarki i bardzo mocno czuć ich smak. Dużo mozzarelli, jakby tutaj nie brakuje tego sera, pieczarek również. To smakuje idealnie jak domowa zapiekanka. Tak jakbyś sam po prostu se skroił pieczary, rzucił to, rzucił ser, rzucił do pieca. Identycznie jak w domu, naprawdę. No jak na razie jest to najlepsza zapiekanka w Jastarni. Tak wam powiem. Dostaliśmy od zioma z Karaibów taki bardzo, bardzo ostry sos. Wkleję wam tu jego fotę gdzieś. Nie da się znaleźć w ogóle informacji, ile on ma Scoville'a, ale jest bardzo ostry i posmak, który czujecie w nim, to jest trochę tak jak Killer, ten burger. Wiedziałem, że na tą tortillę będę jechał, tą 4 miliony i chciałem trochę sobie tą tolerancję zacząć wyrabiać. No i od rana sobie maczałem Doritosy, tak co jakiś czas Doritosika w tym sosie, on naprawdę palił. No i starałem się nie popijać, no i dawałem radę, żeby wiecie, żeby trochę się nastroić przed tym, co miało się stać wieczorem, no ale niestety się nie stało. Do tej zapiekaneczki by dobrze wjechał.
Dużo syrka tutaj jest, nie?
Dużo syrka jest.
To mozzarelka?
No dla mnie to tak.
Tutaj jak w tych innych zapiekankach chyba we Władku nie ma bułki niczym posmarowanej. Tam były te keczupy na dole. Duża warstwa sera, fajna bułeczka, pyszna zapiekanka.
Taka szczerze, tak mi się kojarzy z tym, co mama mi robiła, takie pierwsze zapiekanki. To jest tak po prostu, rzucone są pieczary, ale solidna ilość, dużo sera, dobra świeża bułka, zapieczone i tyle, cała filozofia. Bardzo udana zapiekanka. Idziemy dalej. Zapiekanki u Marcina to jest miejsce, które ma 95 opinii, można by rzec, że prawie 100, a średnia to jest 4,8 gwiazdki, więc te zapiekanki są tu ewidentnie lubiane, jedzone, szanowane. Sprawdźmy je.
Za to piwo, bo jest dobre.
Dobry.
Czosnkowy to jest sam jogurt, czosnek. Taki ala tysiąca wysp to jest na bazie tam musztarda, ketchup i majonez.
Okej. Widzicie, tutaj pan sam robi sosy, jest czosnkowy, majonezowy i majonezowy z chili. No a keczupy oczywiście kupne, no ale no keczupu sam nikt nie robi tak naprawdę, nie? Na jedną połóweczkę bierzemy zwykły keczup, na drugą bierzemy chili mayo, domowy sosik. Siema.
Cześć, możemy zdjęcie? Tu są pyszne zapiekanki.
Dawaj jeszcze jedno, bo brzydkie było.
Dobra. Ale że ja czy ty?
Ja.
<laughs> No, pyszne, ja rok temu jadłam.
Dobre są, jadłyście?
Świeżo, pysznie, dobra cena.
<laughs>
No i ostatnia poszła. Pan mówił, że ma ostatnie dwie buły. My zgarnęliśmy jedną i teraz ktoś przyszedł po drugą. I zamknięte. Majonez do góry poszedł o 100%, się dowiedzieliśmy właśnie. Niedługo płatne subskrypcje będą wprowadzone.
Więc lepiej zasubskrybuj teraz.
Więc lepiej zasubskrybuj teraz, póki jest jeszcze darmowe, bo nie wiadomo, co to będzie jutro. Boże. Bułka, ser, pieczarki, stary, to wystarczy, żebym zgłupiał.
Jedyne, kto może nam tego zabronić, to chyba lekarz w najbliższym czasie.
No właśnie o tym mówiłem, że ten ketchup jest coraz rzadszy jednak to.
Aha, no dobra. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Miłego. Elegancko, ogródeczek jest. Ja bym chciał mieć taką swoją budkę nad morzem, człowieku. Słuchajcie mnie teraz uważnie. Zapiekanka kosztowała 20 zł, czyli 4 zł więcej od tej poprzedniej z tego surf campu chyba, tak to się chyba nazywa się. Większa jest. Jest większa. Myślę, że z 5 cm, jak nie 7 jest większa. Nie ma co tutaj się oszukiwać. Spróbujmy najpierw z kecupem, ale jest tłuściutka. Stary.
Kapie z niej.
Bo to z tego farszu, wiesz? Ten farsz jest bardzo wilgotny. Tutaj farsz składa się z pieczarek i z cebuli, już domyślnie. A tutaj jesz tą zapiekankę, jest totalnie inny smak niż tamta, nie? Więcej smaku po prostu ona ma. Tamta była totalnie klasyczna, rzucone pieczary i ser. No tutaj jest wzbogacona jednak o jakąś tam sól, wiesz, pieprz, no bo ten farsz trzeba oczywiście przyprawić odpowiednio. Ma coś w sobie też taki posmak domowej kuchni, jakby domyślam się, że ten farsz, pan, chyba Marcin, tak wnioskuję po nazwie budki, chyba robi sam ten farsz, tak samo jak te sosy. Do drugiej połóweczki wzięliśmy sos mayo chili. No Włocławek jak Włocławek, no albo się lubi, albo się nie lubi. Ja lubię, ale w sumie nie kupuję nigdy Włocławka. Kupuję zazwyczaj inne keczupy. Chili mayo. Bardzo dobre.
Ja lubię.
Pikantny. Jest bardzo soczysta przez ten farsz. Z niej aż kapie, widzicie to? Czy wy to widzicie? Jest naprawdę przepyszna. Myślę, że ląduje na pierwszym miejscu w tej chwili.
Uch, mocne słowa.
Tamta jest trochę inna, no bo jest po prostu, są tylko pieczarki i tylko ser, nie? To też jest dobre, ja też to lubię. Tamta też była przepyszna. Ale ta mi wchodzi bardziej chyba. Wydaje mi się, że pierwsze miejsce. Ale zobaczymy, co ty powiesz. Może będziemy musieli podyskutować.
Dobrze.
Dobrze.
Dobrze. O? Jest bardzo delikatna ta bułeczka. Bardzo fajny ten farszyk, no i sera jest odpowiednio dużo. Ona od razu od tego pierwszego wjazdu już cię urzeka. Wcześniej pamiętam, że na wcześniejszych odcinkach trochę sceptycznie podchodziliśmy, jeśli ktoś podkręcił sobie ten farszyk. Ale wydaje mi się, że jak macie taki wolny punkt, to spokojnie można wykorzystać takie udoskonalenia takiej zapiekanki. Ta zapiekanka naprawdę top.
To z tym farszem to jest właśnie ten element dodania czegoś od siebie. Wiesz, o co chodzi? To tak naprawdę jak zrobisz ten farsz, sprawia, czy twoja zapiekanka będzie wyróżniała się czymś innym na tle innych zapiekanek. Bo tu dosypiesz trochę więcej soli, tu pieprzu, a może dodasz, nie wiem, jakieś zioło tajne, wiesz o co chodzi, składnik X i będzie inna zupełnie niż każda inna. Jak nie byłabym inna, to nie byłabym sobą, czy coś takiego, wiesz?
Czyli majo wjeżdżam, no. Kurwa. Zapatrzyłem się, bo pani miała irokeza, a dawno nie widziałem nikogo z irokezem i bardzo fajna fryzurka, nie? Naprawdę, bardzo przyjemnie się to je. Skoro ty stwierdziłeś, że ta zapiekanka zasługuje na pierwsze miejsce, ja się z tym zgadzam. Trochę lepsza od tamtej. Tamta nie była zła, ale ta ma dodane coś od siebie.
Bardzo ładnie powiedziane, naprawdę się z tobą zgadzam również. I się cieszę, że mogliśmy tu się dzisiaj spotkać przy takiej zapiekance właśnie.
Idziemy dalej.
Ty, co to są te czuberki w sumie?
Czebureki.
Czebureki? Czebureki? Gorące i pyszne.
Było czebureki, jak jest przystanek tramwajowy na Park Praski u nas. Zawsze były czebureki.
Tak?
I już ich nie ma właśnie. No możemy spróbować w sumie.
Dowiedzmy się, co to jest.
Tylko czy zdążymy na tą zapiekankę trzecią wtedy?
Zdążymy.
A co to te czebureki?
Dużий pierog smażony w głębokim oleju.
Okej. To ja poproszę tego z pieczarkami i serem. Ty, no nie jadłem jeszcze te czebureki.
Ciekawe.
Dziękuję bardzo. Giga mega czebureki test.
Jest tu toilet? To nie, to na kuchni ty.
A. 28 zł czebureki. Czeburek jeden. Bo jeden to czeburek jest. Czeburek. <laughs> Na trzecią zapiekankę idziemy tutaj nieopodal, proszę państwa, do baru Ara, w którym już byliśmy na filmie z kebabami. Jedliśmy tam tego kebaba, w którym musiałem się przebić przez tonę majonezu, zanim dotarłem do jego prawdziwej treści. Tam było tak średnio, jeśli chodzi o te fast foodowe pozycje, ale jest tam też zapiekanka i wtedy nie powiedziałem wam o tym, ale zaczepił mnie tam ktoś i powiedział mi tak. Spierda. <laughs> Nie nagrywaj do żadnych filmów. Powiedział mi, że mają tam zapiekanki, które podobno nie zmieniły się od 30 lat. Trzeba po prostu spróbować zapiekanki tam, skoro to jest kultowa zapiekanka i od 30 lat się sprzedaje. Ciekawe, no ale jak będzie na poziomie kebaba, no to ja nie wiem.
A ty kiedy się sprzedasz?
Ja się kiedy się sprzedam? Na 95% propozycji o współpracy, które przychodzą mi na maila, nie odpisuję raczej. Jak ja się sprzedam, to już za grube pieniądze, o tak powiem. Raz, a dobrze, rozumiesz? Ty, no tego się nie spodziewałem, że to będzie taki giga mega czeburek. <laughs> Zobacz to. Uuu, czeburek. Robię fotę na Insta. Także jeśli jeszcze nie masz mnie na Insta, wiesz, o co chodzi. U ile sera jest. Ja coś czuję, że to nam będzie smakować. Zrobię nam takie slajsy, co?
To nie wiem, czy nie będzie wypadać wtedy wszystko.
Nie. Jest taki ty, to jest taki naleśnik jakby, zobacz. Taki trochę naleśnik, ale trochę... Nie naleśnik? Co to kurde jest? Zajebiste. Przepyszne. Bardzo dużo pieczarek, bardzo dużo sera. To jest taka zapiekanka dla ulańców, taka wiesz, jeszcze podsmażona na gorącym oleju. Idealnie trafiliśmy. Fajne to jest. Tu się ukryło najwięcej miłości. Bardzo dobre. Tylko brakuje jakiegoś sosiku trochę. Do Marcinka, żeby zalał tym majo. To by był człowieku. Bardzo dobre to jest. Pierwszy raz to jem.
No, widzicie widzowie? Podkrada tutaj.
<laughs> Nie no, biorę tu. Nie no, ale jakby zjeść solo takiego całego pieroga, to jest człowieku. Oceniam bardzo pozytywnie, jakby to jest poza w ogóle dzisiejszym filmem. Taka wiecie, ciekawostka. Czeburek. Zjadłem czeburek pierwszy raz w życiu. To jest taki, wiesz, taki tutaj wątek. Dobre, polecam.
Pokaż ten czeburek.
Naprawdę bardzo smaczne. Czeburek naprawdę moim nowym przysmakiem jest.
Bardzo dobre, pyszne, super.
Bardzo dobre, bardzo dobre.
Jutro już nie mamy siły, ale naprawdę bardzo dobre było. Dobre, pycha. <laughs> Muala, naprawdę.
Po tym czuberaku ciężko się w ogóle tak, wiesz. Słabe uderzenia ostatnio idą. O! Ciekawe co, bratku, pokażesz. No bratku!
Tutaj jest 30-letnia zapiekanka podobno i podobno jest przepyszna, najlepsza niby w Jastarni. Ale chcę, żebyś zatkał uszy, jak będę zamawiał, bo chcę zamówić coś jeszcze.
Dobra.
Chcę, żebyś nie wiedział, co ja zamawiam.
Dobrze.
Super. Zapiekanka 16 zł, czyli tyle samo, co w tym pierwszym miejscu, które tutaj jedliśmy. No i zamówiłem coś jeszcze, niespodziankę. Czego tu jest wszystko? Oni mają tutaj stanowiska do smażenia naleśników, tych takich, wiesz, te duże takie, te, wiesz, takie, że tego, wiesz. Gofry, człowieku, ryby, frytki, kotlety, zupy, wszystko tu jest. A jak jest wszystko, to często jest tak, że nie ma nic. To cały jest dla ciebie.
O kurde.
Ale wielki, co?
Ale wielki, ale mi miło, ale w ogóle fajny gest.
Często to słyszę. Ty zobacz, to widzisz to? Ty widzisz to w ogóle, co tu się dzieje?
Nie widziałem takiego naleśnika nigdy.
Widzicie to? On waży kilogram. Niesamowity jest. Ciekaw jestem bardzo jak w smaku, no bo prezentuje się świetnie, bym powiedział. Cudownie wręcz. Byliście tu kiedyś? Jak byliście, to dajcie znać, czy to tak zawsze wygląda, czy o co tu chodzi. Czy już po prostu zamykają zaraz i dali mi cały farsz do naleśnika, jaki się da dać. Przepyszny farsz, przepyszne ciasto. No ja się przyczepię, bo ja jestem taki, że lubię tego naleśnika poczuć. Nie lubię też pączków, jak mają dużo tego nadzienia. Wiesz, o co chodzi. Ty lubisz.
Dziwny jesteś.
Ale wiele osób tak ma. Tego farszu tu jest bardzo, bardzo dużo. Ja nie wiem, czy bym zjadł cały farsz jakby, siadając do tego naleśnika. No ale nie no, to, że jest dużo, to na pewno jest plus. Dla większości to jest na pewno plus. Bardzo smaczny jest. Niesamowity jest. Za 14 zł taki naleśnik, no to jest jakiś... I wy mówicie, że ten? I wy mówicie, że tu jest drogo? Że się nie da dobrze tanio zjeść?
Ten naleśnik to raczej taka porcja chyba dwuosobowa w ogóle jest. Naprawdę jest fajnie zrobione to ciasto. No i bardzo dużo tego farszu. Tak mówili sportowcy, że najpierw jedzą deser, żeby właściwego zjeść mniej. Boże, jak wygląda ta zapiekanka.
16 zł, przypominam. Mówiłeś już coś o naleśnikach?
Mhm.
Jak smakują ci?
Bardzo dobre.
Wyśmienity, co? Zobacz, co tu się dzieje. Ja pierdzielę, no. No to już chyba mamy wygraną, co? To jest taka zapiekanka jak ta pierwsza. Też taka bardzo, bardzo domowa. Po prostu pieczarki, dużo sera, świeża bułeczka. Ta zapiekanka wygrywa, no nie ma co tu gadać. Bardzo dużo jedzenia, jak za 16 zł. Jest naprawdę bardzo smaczna. Z wierzchu chrupiąca, w środku mięciutka, z sera jest od groma, no chyba to widać zresztą. Kozak. Jestem pod wrażeniem, naprawdę. Za 16 zł to mi się wydaje nawet, że w Warszawie nie znajdziesz. Nie znajdziesz, nie znajdziesz.
To takiej wielkości.
Należy jej się miejsce pierwsze za opłacalność. W smaku też naprawdę nie odstaje. Dałbym Mariusza i ją na pierwszym miejscu po prostu. Mariusz jednak, no nie oszukujmy się, lepsza była. Ale tutaj ilość sera, no i w ogóle jej rozmiar i cena, wszystko tutaj gra tak naprawdę. Nikt, kto by ją zamówił i dostał takie coś, no nikt by nie był zawiedziony po prostu.
Gibie prawie jak Biłgoraj style. Nie no, w Biłgoraju tak naprawdę była dużo bardziej miękka, ale tutaj czuć, że to pieczywo jest świeże, dobrej klasy ketchup, bo szczerze myślałem, że w takim miejscu będzie jakiś tortex. Jeśli to jest prawda, że ta zapiekanka istnieje tu od tylu lat, to robią to dobrze, uważam. Jak za 16 zeta, bardzo fajna zapiekanka.
Trzeba też powiedzieć, że tutaj jest jeden rozmiar zapiekanki, nie? Jest tylko taka. Ona jest olbrzymia, no nie każdy zje taką zapiekankę, tak serio. Jeśli nie macie siły na taką zapieksę, to musicie zapłacić tak naprawdę prawie w każdym miejscu więcej za mniejszą zapiekankę. Ale ten naleśnik to tutaj jest mistrzostwo, pokaż go.
Obłędny naleśnik, tak bym go nazwał.
Obłęd, obłęd. Mistrzostwo świata, jest tak delikatne ciasto i ten farszyk też, mimo że jest go tak dużo w sumie, nie zamula, nie zamula. Nie wiem, czy teraz nie będę wymyślał, ale wydaje mi się, że były bary mleczne, w których płaciliśmy 14 zł, 12 zł za dwa naleśniki, a tutaj jeden za 14 go zmiata, jakby wielkością i smakiem. Jak macie ochotę na tradycyjne naleśniki, takie jak z baru mlecznego z serem i jesteście tutaj, bar Ara robi to naprawdę bardzo dobrze. Voila! Voila! Subskrybujcie kanał, jeśli nadal tego nie robicie. Oczywiście, jeśli film wam się podobał, to będę wdzięczny za łapkę w górę. Widzimy się już w następnym filmie. Hej!
Pa!